Powiat Bielski. Powiat Bielski. Blisko Ciebie. Blisko Ciebie.
Dziś w audycji Powiatu Bielskiego trochę sobie podsumujemy kończący się rok, trochę powróżymy na temat roku przyszłego wraz ze starostą bielskim i prezesem Związku Powiatów Polskich Andrzejem Płonką. Pan starosta ma za sobą liczne konwenty wojewódzkie w całym kraju, na których samorządowcy artykułowali swoje postulaty, na przykład dotyczące prowadzonych przez siebie szpitali.
No przede wszystkim mówimy o tym, że jeżeli chodzi o szpitale, a do tej pory działania, które prowadził minister, zawsze nam mówił, a jaka jest wasza propozycja? Ta propozycja już od dobrego roku leży na stole pana ministra zdrowia, gdzie mówimy, że trzeba absolutnie zmienić system. Ten system jest niewydolny. Ile byśmy środków finansowych w ten system, powiem kolokwialnie, nie wpompowali, to i tak będzie mało. Dzisiaj prasa się rozpisuje mocno o zarobkach lekarzy i pokazuje, jakie to są zarobki, a my mówimy tak, to tak wygląda i na to się muszą te środki finansowe znaleźć, więc te szpitale, te samorządy, które nie będą miały odpowiedniego podparcia finansowego dla tych szpitali, no to będą miały problem, bo go już mają w wyniku podwyżek lipcowych, o których dość głośno i szeroko również ja mówiłem. Oczywiście szpitale i źle wycenione usługi medyczne, które zaczynają się powolutku toczyć, to są wszystko udziały naszych spotkań, naszych działań. Tak się stało, że od pewnego czasu może priorytetem jest kwestia służby zdrowia w kraju, ponieważ lwia część samorządu prowadzi szpitale i to nas bardzo łączy w tych kwestiach. Zasadniczą kwestią dzisiaj i stanowiska są jednoznaczne odnośnie propozycji, które chociażby podczas ostatnich wyjazdów legły u podstaw naszej dyskusji, to były kwestie dochodów na rok przyszły. Wszyscy mamy mniej, wszyscy mamy mało, wszystkim w wyniku obniżki podatku PIT znaczna część środków została niestety zabranych i my się z tym nie kłócimy. My mówimy tylko rzecz taką, że jak się nam zabiera z danego źródła, trzeba nam to gdzieś uzupełnić, bo to nie jest tylko kwestia tego, że dostajemy inne środki w ramach inwestycji. Nam brakuje na środki bieżące. Nie mamy na wypłaty, nie mamy na pomoc szpitalom, nie mamy na utrzymanie szkół, nie mamy na utrzymanie domów pomocy społecznej, ponieważ na przykład mój samorząd, żeby o innych nie mówić, stracił na tych ruchach finansowych 12 milionów z dnia na dzień.
Ale co, powiemy, że to był zły rok? Chyba nie całkiem.
Ja powiem, że ten rok absolutnie nie był zły, tym bardziej, że ten rok również, jak już wspomniałem o tej części wcześniejszej, nie mam długu. I nie będę miał długu po tym roku po raz kolejny, a w roku przyszłym, gdzie środków będę miał mało, prawdopodobnie będę miał około 10 milionów złotych zadłużenia w wyniku braku środków z podatków, które były do tej pory, a ich nie ma. I o tym właśnie mówimy, że w samorządach musi być przewidywalnie. Nie możemy żyć z dnia na dzień. Tak się nie da, po prostu nie da się planować. A ten rok uważamy nie tylko nie był zły, zrobiliśmy wiele inwestycji z tych środków inwestycyjnych, o których mówiłem, czy to był Polski Ład, czy przebudowa dróg lokalnych, które są również w dużej części zadaniami rządowymi. Otrzymaliśmy tych środków wiele, jak już wspominałem, również oddaliśmy plac budowy na most w Porąbce, tak słynny, bo już wszystkim mówimy o tym moście. W końcu oddaliśmy plac budowy. Te środki finansowe również się udało spiąć, więc te rzeczy będą się działy i to idzie tym rozpędem tego roku. Jak to będzie w roku przyszłym? Mam nadzieję, że za rok, pomimo tych różnych problemów, które staram się przedstawić, Powiem również, że pomimo tych różnych niewiadomych ten rok też nie będzie zły. Mam nadzieję. Ale skoro tak mowa o tym, że tak się dzieje, no to warto to wyartykułować, że jednak tych problemów, którymi się jako samorządy, gmin również zmierzamy, bo gminom również tych środków wiele nie wpłynęło, a tych zadań najbliżej ludzi będących jest wiele, którym trzeba pomagać, wspomagać. Musimy w jakiś sposób być przewidywalni i o tą przewidywalność prosimy oczywiście rząd, prosimy pana premiera, żeby w kwestii środków, które no naszym zdaniem jest mniej, a jest mniej, bo to jest policzalne, można się było przewidywalnie zachowywać i te spotkania będziemy drążyć, będziemy o nie zabiegać i będziemy je artykułować.
Ten rok dla samorządów był szalenie trudny, bo wiadomo, wojna, drożyzna, obcięcie dochodów, o których pan tutaj wspominał, a mimo wszystko można powiedzieć, że samorząd sobie poradził.
Ja już tutaj nie chcę liczbami zawracać głowy, jeśli tak kolokwialnie również mogę powiedzieć, ale oczywiście, że środków finansowych w wyniku drożyzny brakowało. Otrzymaliśmy wsparcie również w tym roku. Jeżeli chodzi o samorząd powiatu, dostaliśmy ponad 7 milionów złotych na tą właśnie drożyznę. No ale okazuje się, że w wyniku tej drożyzny w roku przyszłym miała być tak zwana subwencja rozwojowa, którą środki finansowe miały wpłynąć do samorządów. No i już nie wpłyną, bo to było a konto tej subwencji rozwojowej roku przyszłego. No więc my znowu mówimy, że to chyba tak nie powinno być, bo przecież inflacja, która mówimy dzisiaj, że to jest 17,5%, ale wiemy, że ona jest większa i dotyczy również i naszej bieżącej działalności. Presja płacowa w naszych jednostkach jest potężna, w samorządzie również, w szpitalach to widzimy, co się dzieje. Więc tym rzeczom musimy my na tej pierwszej linii frontu sprostać. Oczywiście, że mówimy, że siły na zamiary trzeba w jakiś sposób włączyć, ale obok tego się nie da przejść. To są ludzie, to są wszędzie oczekiwania, to są rodziny, to jest wsparcie, które się musi absolutnie toczyć i wiemy, że na przykład w szpitalach przecież fundusz płac stanowi około 80%. No to jak możemy do tego podejść inaczej? Od wielu lat o tym mówimy, że tak się to dziwnie poskładało w tej całej rzeczywistości prowadzenia ochrony zdrowia w Polsce decyzjami niestety rządowymi. To trzeba też wiedzieć, że nie podwyżki dawali dyrektorzy, tylko to się działo w Ministerstwie Zdrowia poprzez wielu ministrów wcześniej, między innymi również. I te decyzje i te skutki są dzisiaj na dole i my musimy je dzisiaj w jakiś sposób spróbować realizować, bo przecież nie pozwolimy sobie, żeby nasze szpitale dzisiaj upadały. A co się dzieje w szpitalach? Każdy z nas widzi. Jeżeli chodzi o szpital, który ja też wielokrotnie mówiłem, szpital pediatryczny, mamy pełny. O tej porze to jest rzecz niesamowita, bo jeżeli chodzi o okres przedświąteczny, świąteczny, no to mieliśmy w ramach tak zwanej sinusoidy raz zachorowalność większa na jesień, ale w zimie było mało dzieci w szpitalu. Dzisiaj jest pełno różnego rodzaju powikłania, nie tylko pogrypowe, nie tylko pokowidowe, ale słyszymy o zapaleniach płuc, które do tej pory nie było. To się w tej chwili dzieje i myślę, że to był dobry pomysł na to przed wielu, wielu laty, gdzieśmy się postawili jako samorząd. Próbowaliśmy ten szpital ratować i dzisiaj tak się też stało. A to, że musimy tam wiele rzeczy jeszcze robić, remontować, zabiegamy o to i będziemy zabiegać, żeby ten szpital naprawdę dla tego regionu był perełką. Był tym wsparciem, którym powinien być na tej pierwszej linii kontaktu, tam gdzie mieszkaniec, mama, dziadek, tata potrzebuje pomocy, żeby przynajmniej zdiagnozować, o co chodzi. A jak trzeba coś poważniejszego, no to oczywiście po to są kliniki, po to są szpitale o wyższej specjalizacji, które te rzeczy leczą. Natomiast ten pierwszy, zresztą już u nas to już jest trzeci stopień referencyjności, jeżeli chodzi o szpitale, więc wysoki, Potrafimy leczyć, potrafimy zabiegać i te rzeczy, które się tutaj na dzień dzisiejszy toczą i ta zachorowalność jest pod kontrolą oczywiście lekarzy. No, czasami są rzeczy, które muszą się gdzie indziej spełniać i wymogi leczenia są inne. No i to też w ramach kontaktów i współpracy z innymi szpitalami nasi lekarze, nasza dyrekcja prowadzi.
A dostawcę prądu na przyszły rok macie?
To jest dobre pytanie, bo prawda jest taka, że mało sobie kto sprawy zdaje. Trzeci przetarg i nikt się nie zgłosił, przetarg na gaz, nikt się nie zgłosił. Musimy z tym w zasadzie sterować ręcznie. Ceny oczywiście będą wyższe i droższe. Wiemy, że od 1 stycznia, jeżeli chodzi o zamrożenie cen przez rząd, ma wyglądać, że to będzie 785 zł, jeżeli chodzi o megawattogodzinę. Jeden z pierwszych mówiłem w kraju, a co z VAT-em? No i się okazuje, że to miało być brutto, dzisiaj się okazuje, co to jest netto, a proszę Państwa, netto to się znaczy, że do tego trzeba dołożyć 23%. A więc nie 785 zł, a prawie 1000 zł za megawattogodzinę. I to mówię, to są szkoły, szpitale, to już nie chodzi o sprawę pracowników, urzędników, żeby za ciepło nie było, jak niektórzy mówią, ale to są również nasze szpitale, to są nasze domy pomocy społecznej i te koszty musimy wziąć na siebie. I mówimy o tym, że jeżeli jest zamrożenie, to musimy tutaj i prosimy, aby jeżeli już VAT jest, to niech on będzie przynajmniej w naszym przypadku na poziomie nie 23%, no może niższym, bo dzisiaj się okazuje, że Unia dopuszcza taką możliwość i również o to zabiegamy. Również się dzieją kwestie dzisiaj, jeżeli chodzi o gaz. Mamy ten sam problem, który się dzisiaj toczy. Jeżeli to jakoś pod kontrolą nie udźwigniemy, to w budżecie, który na przyszły rok planujemy, robimy dużą rezerwę po to, że ze względu na to, że nie wiemy, jak się skończy rok i jakie będą ceny w roku przyszłym i jaka będzie inflacja, musimy mieć z dnia na dzień pewność, że nikt nam gazu nie wyłączy, nikt nam prądu nie wyłączy. Możemy jakiejś drogi nie zrobić, możemy jakiejś inwestycji nie dokończyć bądź przełożyć ją na kolejny rok, a te rzeczy, które służą naszym mieszkańcom, szczególnie szpitalom i domom pomocy społecznej, gdzie ludzie muszą mieć ciepło, żeby tutaj ta jakość była niepogorszona.
To teraz tak technicznie, a świątecznie. Jak będzie funkcjonowało starostwo przed świętami?
U nas jest bez żadnych zmian, jeżeli chodzi o starostwo powiatowe. Jesteśmy dla mieszkańców, w związku z czym nie ma żadnych wyłączeń, nie ma żadnych wolnych dni. Do świąt pracujemy, czyli piątek jeszcze jest ostatni dzień przed świętami, potem od wtorku normalnie między świętami. Kto potrzebuje jakiekolwiek sprawy w starostwie załatwiać urzędowe, może przyjść, urząd jest otwarty. Tak to będzie. A jeżeli mogę również tą drogą złożyć życzenia naszym mieszkańcom, ale mieszkańcom również całego regionu, słuchaczom, bo tak naprawdę Boże Narodzenie to czas szczególny. Czas, w którym trzeba trochę refleksji, trochę wyciszenia, czas wspólnoty rodzinnej, czas przepełniającej nas nadziei. Przyszedł Zbawiciel na świat i to jest rzecz niezaprzeczalna i myślę, im bardziej postępuje ten czas, w którym żyjemy, tym bardziej chyba tę sprawę dostrzegamy. A ja życzę, aby właśnie z tego żłobka ta nadzieja, ta miłość, to światło w każdej rodzinie również się narodziło. W tych rodzinach tliło się te wszystkie sprawy, które wiążą się z trudnościami, napełniało nadzieją, zrozumieniem i z tym zrozumieniem również, abyśmy mogli wejść w rok przyszły. Życzę wszystkim Wam, drodzy radiosłuchacze, dobrych ludzi wokół siebie, zrozumienia, miłości, no i tej nadziei, o której już wspomniałem, bo ona tak naprawdę wszystko przepełnia, we wszystkich nas jednoczy i to zrozumienie jakoś się materializuje.
Andrzej Płonka, starosta powiatu bielskiego. Dziękuję pięknie, panie starosto.
Bardzo dziękuję.
Audycja została zrealizowana na zlecenie Powiatu Bielskiego.